Doktorze, proszę sobie wyobrazić. Mam taką przypadłość. Cokolwiek bym nie robiła, to wydaje mi się, że występuję w reklamie. Weźmy na przykład moje włosy. Szampon nadaje nowy połysk. Wzmacnia końcówki. Albo pranie. O, ta pieprzona świeżość. Te zwolnione zdjęcia z koszulami. Przecież ja nie mam na to czasu. Ale najgorsze jest mycie zębów. Śnieżna biała biel. Uśmiech, zadowolenie, te jabłka. Doktorze, co mam robić?
Jest na to rada, należy regularnie stosować Nerwosolax. Nerwosolax na każdą przypadłość. Osobiście stosuję Nerwosolax Medic dla osób, którym wydaje się, że są lekarzami.